Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Kubik. Rozpoczynamy kolejny odcinek Pick'emów. Tak jak widzicie, ostatnie Pick'emy poszło mi bardzo dobrze. Wydaje mi się, że spora gdzieś część tych spotkań została dobrze przeze mnie wytypowana. Za moment na ekranie liczę, że moglibyście zobaczyć, jak mi dokładnie poszło. W każdym razie coś się nie chce załadować, niemniej jednak widać dość jasno, że udało się poprawnie wytypować 5 rezultatów. Także przechodzimy dalej, walczymy o coraz lepszego coina, skupiamy się na fazie legend. Pamiętajcie, że partnerem całej serii Pick'emów jest firma PYspace, producent mebli gamingowych i z kodzikiem KUBIKCS do 21 listopada 2022 roku macie 5% zniżki właśnie na wszelkie meble gamingowe. Także korzystajcie, link oczywiście znajdziecie w opisie. A teraz przechodzimy, <clears throat> przepraszam, już do samych pick'emów. I tak jak pewnie wiecie, moja taktyka przede wszystkim zawiera, by tutaj te 5 typów trafić na dole, a jak się trafi 0-3 czy trafi się 3-0, fajnie, nic tylko się cieszyć, że udało się gdzieś te dodatkowe punkty zgarnąć. No wydaje się, że możemy dość mocno jechać od tej lewej strony, jeżeli chodzi o pick'emy, czyli FaZe, Navi, NIP, Heroic. Dla mnie to jest czwórka takich ekip, gdzie bardzo bym się zdziwił, gdyby nie udało się awansować dalej. Jestem fanem Vitality, więc niewątpliwie Vitality również wrzucę. Spirit kojarzy mi się z ekipą, która też często bardzo zachodzi do tych dalekich faz, jeżeli chodzi o sam turniej, więc gdzieś te 6 ekip już jestem w stanie wybrać i na sam koniec no duże zastanowienie. Furia i ENCE to mogą być jeszcze ostatnie drużyny, które gdzieś ten awans będą w stanie sobie złapać, tylko pytanie, jak to wtedy faktycznie trzeba po prostu rozegrać. Czy Furia, czy ENCE, komu ewentualnie 3-0? Wydaje mi się, że ENCE jest taką ekipą, która może po prostu pokazać się z tej rewelacyjnej strony, więc dlatego ENCE dam 3-0, ale totalnie nie liczę, że ten pik trafi, bo wydaje się, że największe szanse ma, nie wiem, ekipa Heroic, powiem szczerze. Tak patrząc na te wszelkie kalkulacje, to oni gdzieś tutaj powinni się z tej najlepszej strony pokazać, jeżeli chodzi o ewentualne 3-0, więc jeżeli komuś zależy na 100% pick'em, szedłbym w Heroic 3-0. Jeżeli komuś zależy, by przede wszystkim wygrać i zgarnąć te 5 punktów, polecam wrzucić Heroic i gdzieś tam po prostu zaryzykować, że ENCE faktycznie pokaże się z tej rewelacyjnej strony. Jeżeli chodzi o 0-3, myślałem o dwóch ekipach. Albo Bad News Eagles, albo Sprout. Bardzo różne scenariusze przewidywałem, bardzo różne scenariusze pojawiały się w mojej głowie i patrząc gdzieś tam na same spotkania, wydaje mi się, że pójście ze Sprout 0-3 to jest to, co po prostu uznam, że faktycznie wyjdzie. Także taki jest mój pick'em na kolejną fazę. Mam nadzieję, że i tym razem uda mi się trafić wszystkie 5 typów. Trafiłem 6, bodajże jeżeli chodzi o tę poprzednią fazę. W każdym razie jeszcze chwilę macie, więc korzystajcie, jak najszybciej swoje pick'emy róbcie. Dzięki wielkie za oglądanie tego odcinka. Widzimy się w kolejnym podczas pick'emu fazy mistrzów. Tyle ode mnie. Pozdrowionka i do zobaczenia.